Cześć Wam. Posłuchajcie, muszę się jeszcze w dwóch słowach odnieść do tego wydanego przez Fame MMA oświadczenia. Ja nie rozumiem, o co chodzi z tą dożywotnią dyskwalifikacją, jeśli chodzi o Fame MMA, skoro ja zaraz po walce miałem już zakończony kontrakt z Fame MMA i jestem wolnym zawodnikiem. Jak można wolnego zawodnika zdyskwalifikować dożywotnio w Fame MMA, skoro on już nie jest w Fame MMA? Nie rozumiem tego w ogóle, no ale to nie wiem, może jakiś zakaz stadionowy mi jeszcze przyłożyli. To oczywiście to mówię tak żartami. A tak zupełnie poważnie, w ostatnim kwadransie odebrałem telefony od dwóch szefów dwóch największych organizacji MMA w Polsce. Z propozycją oczywiście, natomiast no powiedziałem, że na teraz mam troszeczkę głowy zajętą innymi sprawami. I tak naprawdę to w ogóle by miała być to moja ostatnia walka i chciałem, żeby to była moja ostatnia walka, także nie wiem w ogóle, czy to jest, w ogóle, czy jest jakaś płaszczyzna do rozmów, natomiast miło, że nawet 15 minut nie czekałem na kolejne dwie rozmowy z propozycją o angaż. No to chyba tylko tyle. Oczywiście te inne rzeczy, które były tam powiedziane w oświadczeniu, właściwie napisane, no nie zgadzam się również z nimi, więc pójdą swoim torem. No, łącznie z tym, że to Życiński rozpoczął bijatykę w oktagonie po tym, gdy sędzia ogłosił dyskwalifikację moją i wszystkie winy zrzucane na Damiana Herczyka są tutaj naprawdę co najmniej nietrafione. Co najmniej nietrafione. Natomiast Życińskiego oczywiście czeka pozew za to, jak mnie pomówił w sposób łajdacki przed galą. Czeka go proces i to o spore pieniądze. Serdecznie Was pozdrawiam. Cześć, cześć.